Księga Zachariasza, rozdział 8. Pan zastępów przemówił do mnie. Tak mówi Pan zastępów. Rozpaliłem się wielką, zazdrosną miłością do Syjonu, wielką żarliwością zapałałem do niego. Tak mówi Pan. Wrócę na Syjon i zamieszkam w Jerozolimie. Jerozolima będzie nazwana miastem wiernym, a góra Pana zastępów górą świętą. Tak mówi Pan zastępów. Na placach Jerozolimy znowu będą siedzieć starcy i staruszki, każdy z laską w ręku z powodu podeszłego wieku. A ulice miasta będą pełne chłopców i dziewcząt, bawiących się na jego placach. Tak mówi Pan zastępów. Jeśli wyda się to czymś prawie niemożliwym reszcie tego ludu w tych dniach, to czy i dla mnie również ma to być niemożliwe? Wyrocznia Pana zastępów. Tak mówi Pan zastępów. Oto ja wybawię mój lud z krainy wschodu i z krainy zachodu słońca. Sprowadzę ich i zamieszkają w Jerozolimie i będą moim ludem, a ja będę ich Bogiem, wiernym i sprawiedliwym. Tak mówi Pan zastępów. Nie upadajcie na duchu wy, którzy w tych dniach słuchacie słów, jakie prorocy głosili, gdy położono fundamenty pod budowę domu Pana zastępów, aby budować jego świątynię. Do tego czasu bowiem nie była wynagradzana ani praca człowieka, ani zwierzęcia. Czy ktoś wychodził, czy przychodził, nie miał spokoju od wroga, bo ja podburzałem wszystkich ludzi, jednych przeciwko drugim. Lecz teraz nie zachowam się jak poprzednio wobec reszty tego ludu, wyrocznia Pana zastępów. Zasieję pokój, krzew winny wyda swoje owoce, ziemia wyda swój plon, a niebo spuści rosę. To wszystko daję w dziedzictwo reszcie tego ludu. I jak byliście ludu judzki i ludu izraelski przekleństwem wśród narodów, tak wybawię was i będziecie błogosławieństwem. Nie bójcie się, nie traćcie ducha. Tak bowiem mówi Pan zastępów. Podobnie jak postanowiłem was ukarać, kiedy wasi ojcowie pobudzali mnie do gniewu, mówi Pan zastępów, i nie miałem wówczas litości, tak w tych dniach znowu postanowiłem nagrodzić Jerozolimę i dom Judy. Nie bójcie się. To zaś powinniście czynić. Mówcie prawdę jeden drugiemu. W sądach wydawajcie sprawiedliwe wyroki, które prowadzą do zgody. Nie knujcie jeden przeciwko drugiemu i nie lubujcie się w krzywoprzysięstwie, bo tego wszystkiego nienawidzę, wyrocznia Pana. Potem Pan zastępów tak do mnie przemówił. Tak mówi Pan zastępów. Post 4, 5, 7 i post 10 miesiąca niech się zmieni dla domu Judy w wesele, radość i uroczyste święta. Tylko miłujcie szczerość i zgodę. Tak mówi Pan zastępów. Jeszcze stanie się tak, że przyjdą ludy i mieszkańcy wielu miast i będą się ludzie wzajemnie zachęcać, mówiąc: pójdźmy przebłagać Pana. Ja także pójdę szukać Pana zastępów.
Tak przyjdzie wiele ludów i potężnych narodów, aby szukać Pana zastępów w Jerozolimie i przebłagać Pana. Tak mówi Pan zastępów. W owych dniach 10 ludzi ze wszystkich narodów i języków uchwyci się z kraju szaty Judejczyka, mówiąc: pójdziemy z wami, bo słyszeliśmy, że Bóg jest z wami. Ale to jest, kochani, piękny rozdział, zapowiadający bardzo piękne rzeczy. To w ogóle trzymanie się tych, którzy są z Panem i inni do nich dołączają, bo mówią, Bóg jest z wami, chcemy z wami iść, bo On z wami jest. Kochani, jak ludzie patrzą na nas, to czy myślą sobie, kurczę, z nimi jest Bóg, to ja muszę z nimi być. No zauważcie, bardzo często nie. Bardzo często, kiedy patrzą na nas, to mówią, no ci to Boga na pewno nie mają, nie? Zobaczcie, że Bóg znowu tutaj prosi w kółko tylko o jedno. Nie bądźcie jedni przeciw drugim. Po prostu bądźcie dobrzy dla siebie, bądźcie w jedności, nie kłóćcie się, nie wykorzystujcie się nawzajem. To jest w ogóle niesamowite, jak prorok Zachariasz bardzo w punkt pokazuje, na czym tak naprawdę Panu Bogu zależy, nie? Na nas mu zależy, kochani, na nas. Warto sobie to nieustannie przemyśliwać.